Dzień dobry, witajcie. Jeżeli jesteście już jakiś czas na moim kanale, to wiecie, że jestem fanką wysiewania roślin, szczególnie bylin i uzyskiwania w ten sposób mnóstwa własnych sadzonek do obsadzania rabat. Dlaczego nagrywam ten filmik? Po pierwsze, żeby zachęcić Was do takiego sposobu rozbudowywania swoich rabat. Po drugie, żeby udowodnić, że bujna rabata nie musi kosztować fortuny. I po trzecie, żeby wizualnie pokazać Wam te rośliny, które właśnie uzyskałam z wysiewów w ciągu kilku ostatnich lat. I tutaj od razu Wam powiem szczerze, nie zawsze wszystko się udaje, nie zawsze wszystko idzie po naszej myśli. Czasem lepsze wyniki ma wysiew zimowy, czasami wiosenny. Czasem porażką winne są stare nasiona, a nawet sama jakość podłoża do wysiewów. Tutaj przyczyny mogą być różne. No ale dziś skoncentrujmy się na motywacji. Jeżeli macie spore powierzchnie do obsadzenia i przeraża Was koszt zakupu gotowych sadzonek, no to warto wysiewać na początek rośliny łatwe w uprawie i szybko rozrastające się tak kępkowo. Przy nich satysfakcja będzie motywacją do dalszych eksperymentów. Tutaj oczywiście potrzebne Wam będą nasiona, których koszt to 3, 4, 5 zł za torebeczkę plus worek ziemi. A uzyskamy w ten sposób co najmniej kilkanaście fajnych, dorodnych sadzonek. Gotowy materiał ogrodniczy, no to już koszt 10-15 zł wzwyż za sztukę, w zależności od wieku rośliny, jaką zakupujemy. A co, kochani, jeśli marzą nam się całe łany roślin, których nasion nie możemy znaleźć? Mój osobisty patent to zakup tak zwanych trojaczków, czyli trzech roślin gotowych na start. Dlaczego trzech? Ponieważ w razie gdyby jedna padła, no to pozostaną jeszcze dwie do rozmnażania. I tak właśnie radzę sobie w tym całym moim ogrodniczym hobby. Do tej pory przerobiłam już całkiem sporo wysiewanych odmian i powiem szczerze, że nie wszystkie ze mną zostały. Powody były tego różne. Jedne były za niskie, drugie za wysokie, inne się wykładały, inne jeszcze chorowały. Niektóre roślinki były po prostu zbyt pstrokate, no i jakoś tak nie mogliśmy się razem dogadać. A część z nich po prostu była przereklamowana i jakoś do mnie ostatecznie nie przemówiły.
Jednak i tak summa summarum znajdowały one nabywców, którym się po prostu spodobały, więc obie strony były z tej wymiany zadowolone. Ja swoje wysiewy zaczynałam dobrych kilka lat temu od takich najpospolitszych roślin ogrodowych jednorocznych. Później były pelargonie, surfinie, dalej byliny oraz rośliny dwuletnie. I co by tutaj nie mówić, wysiewy to jedna wielka frajda i zabawa, do której Was jak najbardziej zachęcam. Nie ma się co zniechęcać porażkami, ponieważ ogród to wieloletnia przygoda. Co nie wyszło tej wiosny, uda się kolejnej. Przy okazji zdobywamy wiedzę i doświadczenia, które na pewno z czasem nam zaprocentują. Tak więc, moi drodzy, przy odrobinie dobrych chęci na pewno wszystko się uda. Ja osobiście Was do tego bardzo, ale to bardzo zachęcam. A teraz pokażę Wam niektóre roślinne dzieci uzyskane właśnie z wysiewów. A skoro już tutaj jesteśmy, no to zobaczcie, otaczają mnie takie piękne, duże donice wypełnione gaurą, która już w tej chwili kwitnie, oraz przepięknymi stokrotkami afrykańskimi. To wszystko to efekt zebrania i wysiania nasion. Także radość z takiego ukwieconego własnymi siłami zakątka jest po prostu przeogromna. Ktoś mi tam przy okazji, tak Wam powiem, pisał w komentarzu, że stokrotki afrykańskie rzadko kiedy powtarzają cechy rośliny matecznej, ale te, które tutaj widzicie, właśnie te cechy powtórzyły. Ja w zeszłym roku kupiłam 3 albo 4 gotowe sadzonki i z nich właśnie wyskubywałam sobie dojrzałe nasionka. Kupiłam właśnie takie, białe z granatowym oczkiem. Po wysianiu <laughs> wszystkie powtórzyły te cechy, są identyczne jak rok temu. Także udało się, jestem zadowolona, bo są po prostu prześliczne, a kwitną tutaj oszałamiająco. To co? Zapraszam na spacerek i pokażę Wam inne moje rośliny z wysiewów. Skoro już zaczęłam temat roślin jednorocznych, no to jedziemy z tym tematem. Tu, moi drodzy, werbena patagońska. Od niej zaczynałam z torebeczki. W kolejnym roku już miałam mnóstwo własnych siewek, których trzeba się było pozbywać. W tym roku werbeny patagońskie, niby jednoroczne, odbiły ze starych karp. Także sposoby są różne na uzyskanie tej przepięknej rośliny.
Kolejna roślina jednoroczna to orlaja. Strasznie się wszystkim podoba i nie ma się co dziwić, bo to po prostu koronkowa piękność. Moja przygoda zaczęła się z nią od zakupu nasionek od prywatnego sprzedawcy. Z paczuszki nasion wykiełkowała mi jedna sztuka. Dbałam o nią jak o dziecko. I z tej jednej sztuki już w kolejnym roku otrzymałam mnóstwo własnych sadzonek, którymi jestem co roku zachwycona, bo bardzo fajnie się udają. Kolejny jest aminek egipski. Jednoroczny, fantastyczny, aczkolwiek troszkę umolny na starcie. Bardzo ciężko wschodzi, bardzo powoli rośnie, no ale jak już ruszy, no to potrafi dorosnąć ponad metr wysokości. Koperkowe liście, baldaszkowate białe kwiaty. Tutaj zobaczcie, już zaczyna kwitnąć. Także takie cudeńko, super do bukietów, ale też fantastyczny wypełniacz na rabatach. Przechodzimy powolutku do roślin dwuletnich. Jako pierwszy tutaj łubin. Łubin wysiałam rok temu. No i w tym roku już pochwalił się fajnymi kwiatami. No ale niestety wielu kolorów się tutaj nie doczekałam. Większość była po prostu tradycyjna, fioletowa. Kolejne ostróżki wysokie, okazałe w przeróżnych kolorach. No ale w tym roku jakoś się tak pokrzyżowały, że większość mam tutaj w kolorach błękitu i fioletu. Trzeba by coś dosiać, może w kolorze różowym by się przydało. Tak czy siak te rośliny też mam z własnego wysiewu. Kolejne wysokie rośliny to naparstnice. Już proszą się o wysiew świeżych, ponieważ te nieco już tutaj mi się wyrodziły i trzeba by po prostu odnowić kolekcję. Fantastyczne dla zapylaczy, szczególnie są ukochane przez trzmiele, które wpychają się w każdy taki dzwoneczkowaty kwiat. Na koniec roślin dwuletnich szałwia muszkatałowa. W tym roku objawienie na rabacie, jeśli chodzi o nowość. Wielka, okazała, fantastycznie kwitnąca. Jeden wielki bzyk tutaj na tych szałwiach w ciągu dnia się odbywa. No po prostu się nią zachwycam. Niektórych może drażnić troszkę zapach, bo jest taki specyficzny, ostry. No ale przecież nie musimy trzymać głowy w takiej kępie szałwi. Wystarczy, że ją podziwiamy z daleka, a z daleka prezentuje się wprost fenomenalnie.
No i przechodzimy do tematu fenomenalnych bylin, a zaczynamy od jeżówek purpurowych. Łatwe w uprawie, fantastycznie same się wysiewają i rozsiewają, zachwycają na każdej rabacie, czy to w ogrodzie tradycyjnym, naturalistycznym, czy też nowoczesnym. Jeżówek nigdy dość. Kolejna wdzięczna bylina to firletka wieńcowa lub firletka kwiecista. Następna super bylina dla początkujących, rudbekia Goldstrum. Tutaj pojawił się jakiś mały, nieśmiały kwiatuszek, ale na pełne kwitnienie tych bylin jeszcze musimy troszeczkę poczekać. Kolejną bardzo oryginalną rudbekią jest odmiana Green Wizard. Tutaj pokazuję Wam sadzonki, rośliny zeszłoroczne, które już kwitną. Sadzonki tegoroczne, no niestety jeszcze są małe, ale jeżeli poczekamy, to doczekamy się takich fajnych, szyszkowatych kwiatostanów. Z wysiewu mam także krwawniki. Tutaj krwawnik kichawiec. Białe, drobne kwiatuszki z takim kremowym środkiem. Bardzo fajnie się komponuje na rabatach. W zeszłym roku był niziutki, tak miał 40 cm. W tym roku coś go strzeliło, no i wyrósł na metr. No ale mimo wszystko urody to mu nie brakuje. Krwawnik wiązówkowaty to kolejny przerośnięty szaleniec w tym roku. Ja nie wiem, co im się stało, ale po prostu oszalały i tak poszły w górę, że niektóre sztuki tutaj to są nawet wyższe ode mnie, więc coś niesamowitego. A same kwiaty urokliwe, żółte talerzyki. Kolejną bardzo oryginalną byliną jest mikołajek płaskolistny. Również wyrasta wysoko i bardzo fajnie nadaje się na takie dalsze tło na rabatach. Kwitnie na taki błękitno-fioletowy kolor. W bardzo podobnym kolorze zakwita kupidynek, a do tego jeszcze bardzo charakterystycznie szeleszczą te jego pąki kwiatowe. Uroczy, mniej już tak okazały, jeśli chodzi o wysokość, no ale za to te kwiatuszki są przepiękne. Tutaj już się troszkę pozwijały, no bo mamy wieczór, ale w ciągu dnia otwierają się i tworzą takie dość duże pączuszki.
Kocimiętek to nikomu nie muszę przedstawiać. Bardzo łatwe rośliny w uprawie, nadające się dla każdego, szczególnie dla początkujących ogrodników. Można wysiewać, można dzielić, znoszą wiele i wybaczają jeszcze więcej. Także jak najbardziej polecam Wam te urocze byliny. Kolejne wdzięczne byliny to szałwie omszone w przeróżnych odmianach. Jakie mam w swoim ogrodzie, to możecie zobaczyć na filmiku właśnie o szałwiach w moim ogrodzie. Taki jest filmik. Tam z bliska pokazuję je wszystkie w takiej najlepszej fazie kwitnienia. A przygodę z nimi zaczęłam od zakupu kilku, kilku różnych sadzonek. Potem już poszło jak po maśle. Dużo nasion, dużo wysiewów. No i tak jak jeżówek, tak szałwi omszonych w ogrodzie nigdy nie jest za wiele. Kolejny to złocień maruna, znany z babcinych ogródków. Wysiałam i został, ponieważ uroku mu nie brakuje i fantastycznie rozjaśnia takie właśnie przestrzenie na rabatach. W tym roku u mnie podsadzone są nim niektóre piwonie i ten duet o dziwo bardzo dobrze się tutaj sprawdza. Następny wysiewowy eksperyment to przetacznik kłosowy. Dość wysoki mi się tutaj przytrafił. No myślę, że tak metr to już w tej chwili ma, ale niesamowicie przyciąga zapylacze. W tym roku podsadzone są nim lilie, ale to zupełnie przypadkowo, bo już nie miałam go po prostu gdzie upchnąć. No i tutaj został. Kolejny z wysiewów jest słoneczniczek szorstki. <laughs> Aż trudno wymówić, ale zobaczcie, taki inny niż ten tradycyjny żółty. Jeśli się nie mylę, to tu jest odmiana Bleeding Heart i Burning Heart. Poprawcie, jeśli źle wymawiam, ale coś w tym stylu. No tak czy siak, on już mi tutaj kwitnie, a mamy dopiero końcówkę czerwca. Macierzanka piaskowa, którą tutaj widzicie, też została przeze mnie wysiana. Jest to bardzo niziutka bylinka, nadająca się na obrzeża rabat. Kwitnie w takim delikatnie różowo-fioletowym kolorze. Kolejna bylina, a właściwie krzewinka rozmnażana również z nasion, to perowskia. To jest to, co tutaj widzicie.
Przygodę z nią zaczęłam od zakupu 3 sztuk. Później uzyskałam nasionka i w tej chwili już mam rozsadzonych kilkanaście sztuk na rabacie bylinowo-trawiastej. Także czekam, aż ona ruszy, ponieważ w tym roku miała różne przeboje, a to mróz, a to przycinanie, więc troszkę to wszystko odchorowała. No ale już tutaj ładnie bierze się do życia i mam nadzieję, że w tym roku też zdąży nas zachwycić. Na koniec całej tej wysiewowej listy mam dla Was rozplenicę. To moje tegoroczne eksperymenty. Tak wyglądają rozplenice wysiewane z nasionek w lutym. Mają tu teraz około 20 cm, może 25. Też przeszły niejedno i przymrozek w marcu i różne inne perypetie, no ale tak jak widzicie, fajnie się zielenią, no i na jesień już będą gotowe do przesadzania w miejsce docelowe. Jak sami widzicie, z własnego siewu można dochować się wielu fantastycznych roślin i wcale nie trzeba tracić na to wszystko fortuny. Wystarczy trochę dobrej woli, chęci, czasu, no i cierpliwości, no bo wiadomo, to zawsze schodzi nieco dłużej niż zakup gotowych sadzonek. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do wysiewowego szaleństwa, bo satysfakcji i radości jest z tego mnóstwo. Jeśli się podobało, to dajcie łapkę w górę. Zawsze to jakaś zachęta do dalszego działania. A za dzisiejszy filmik bardzo Wam dziękuję. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego odcinka. Cześć!